Witajcie, moi kochani, na kolejnej lekcji, trzydziestej piątej lekcji Kursu Cudów. Mój umysł jest częścią Bożego umysłu. Jestem bardzo święty. Dzisiejsza myśl przewodnia nie opisuje sposobu, w jaki teraz widzisz siebie. Opisuje ona, co pokaże tobie widzenie duchowe. Komuś, kto myśli, że jest na tym świecie, trudno w nią uwierzyć. A jednak powodem, dla którego myśli on, że jest na tym świecie, jest to, że w nią nie wierzy. Wierzysz, że jesteś częścią tego, co cię otacza i co jest tam, gdzie myślisz, że jesteś. Jest tak, ponieważ otaczasz się środowiskiem, którego chcesz. A chcesz go, by chronić wyobrażenie siebie, które wytworzyłeś. To wyobrażenie jest częścią tego środowiska. To, co widzisz, gdy wierzysz, że jesteś w nim, widzisz poprzez oczy tego wyobrażenia. To nie jest widzenie duchowe. Wyobrażenia nie mogą widzieć. Idea dnia dzisiejszego przedstawia bardzo odmienne widzenie ciebie. Poprzez ustanowienie twego źródła ustanawia ono twoją tożsamość i opisuje ciebie takim, jakim rzeczywiście musisz być w świetle prawdy. Będziemy używać dzisiejszej idei nieco inaczej niż zwykle, ponieważ dziś nacisk jest położony raczej na postrzegającego niż na to, co on postrzega. W każdym z trzech pięciominutowych okresów dzisiejszych ćwiczeń rozpocznij te ćwiczenia od powtórzenia sobie dzisiejszej idei, a następnie zamknij oczy i szukaj w umyśle różnego rodzaju opisywanych nazw, które określają ciebie. Zgodnie z tym, jak siebie widzisz. Dołącz wszystkie oparte na ego cechy, które sobie przypisujesz, pozytywne i negatywne, pożądane i niepożądane, wspaniałe czy upokarzające.
Wszystkie z nich są jednakowo nieprawdziwe, gdyż nie patrzysz na siebie oczami świętości. We wcześniejszej części okresu przeszukiwania umysłu będziesz prawdopodobnie podkreślać to, co uważa, uważasz za bardziej negatywne aspekty Twego postrzegania samego siebie. Jednak w końcowej części okresu ćwiczeń przez Twój umysł mogą przejść opisowe określenia, które są bardziej nacechowane zarozumiałością i samochwalstwem. Spróbuj zrozumieć, że kierunek Twoich fantazji na Twój własny temat nie ma żadnego znaczenia. Iluzje nie mają żadnej orientacji w rzeczywistości. One są tylko nieprawdziwe. Odpowiednia, wyselekcjonowana lista zastosowań dzisiejszej idei mogłaby wyglądać następująco. Widzę siebie jako narzucającego się. Widzę siebie jako przygnębionego. Widzę siebie jako doznającego porażki. Widzę siebie jako zagrożonego. Widzę siebie jako bezradnego. Widzę siebie jako zwycięskiego. Widzę siebie jako przegranego. Widzę siebie jako dobroczyńcę. Widzę siebie jako cnotliwego. Nie powinieneś myśleć o tych określeniach w sposób abstrakcyjny. One będą przychodzić ci na myśl jako różne sytuacje, osoby i wydarzenia, w których pojawia się Twoja postać i przemyka przez Twój umysł. Zwróć uwagę na określoną sytuację, która Ci się przydarza. Rozpoznaj opisujące ją określenia lub określenie, które odczuwasz jako odnoszące się do Twych reakcji na tę sytuację i zastosuj je do idei dzisiejszego dnia. Gdy już nazwiesz każdą z nich, dodaj: ale mój umysł jest częścią Bożego umysłu. Jestem bardzo święty.
Podczas dłuższych okresów ćwiczeń będą prawdopodobnie występować przerwy, w których nic szczególnego się nie zdarzy. Nie wytężaj się, wymyślając jakieś szczególne rzeczy, aby wypełnić te przerwy, ale tylko odpręż się i powtarzaj powoli dzisiejszą ideę, aż coś ci samo przyjdzie do głowy. Chociaż nic, co się pojawi tobie w umyśle, nie powinno być ominięte w ćwiczeniu. Nic też nie powinno być odgrzebywane z wysiłkiem. Nie powinno się używać ani siły, ani ograniczenia. Tak często, jak to tylko jest możliwe w ciągu dnia, zwracaj uwagę na szczególną cechę lub cechy, jakie przypisujesz sobie w tym czasie i zastosuj do nich dzisiejszą ideę, dodając tę ideę w sposób podany powyżej, po powiedzeniu każdej z tych cech. Jeżeli nic szczególnego nie przychodzi ci do głowy, powtarzaj tylko sobie ideę dnia z zamkniętymi oczami. Kochani, dzisiejsza lekcja zaprasza do bardzo prostego ćwiczenia. Zauważenia, że wszystkie opisy siebie, dobre i te złe, są tylko opisami. Widzę siebie jako silną, widzę siebie jako słabą, widzę siebie jako ofiarę, widzę siebie jako tę, która musi wszystko kontrolować. Kurs nie mówi, że te myśli są złe. Mówi tylko, że nie są prawdą o tym, kim jesteśmy naprawdę. Te myśli nasze, one są sposobem patrzenia. A skoro są sposobem patrzenia, to mogą się zmieniać. W tym ćwiczeniu dzisiejszym nie chodzi o to, żeby pozbyć się myśli o sobie. Chodzi o to, żeby zobaczyć ich zmienność. Przez chwilę przyglądasz się temu, jak siebie widzisz, jakie etykiety się pojawiają, jakie role, jakie cechy, zarówno te, z których jesteś dumny, dumna, jak i te, które bolą. Powoli zaczynasz zauważać, że te obrazy nie są stałe. Zmieniają się w zależności od nastroju, sytuacji, reakcji i nawet pory dnia. To prowadzi do bardzo cichego wglądu. Skoro te obrazy się zmieniają, to nie mogą być twoją istotą.
W kursie też tutaj użyto słowa świętość. Co oznacza? Co oznacza ta świętość? Jestem bardzo święty. Co oznacza ta świętość? Kochani, ta, ta świętość to jest... To słowo bywa takie trochę trudne, bo kojarzy się bardzo mocno religijnie. W kursie nie chodzi o moralność, ani o doskonałość. Świętość w tym sensie oznacza niezależność od ocen. To, co nie jest ani lepsze, ani gorsze, to nie potrzebuje etykiety, by istnieć. Lekcja sugeruje, że pod wszystkimi opisami siebie jest coś, czego nie da się nazwać, ale co nie zmienia się wraz z rolami. I do tego poziomu jedynie się dziś zbliżamy. Bez wymuszania, bez udowadniania. Najważniejszy sens tej lekcji dzisiaj to, to nie jest lekcja też o tym, że masz myśleć o sobie lepiej. To nie jest lekcja o pozytywnym obrazie siebie. To jest jakby, to jest lekcja o poluzowaniu utożsamienia z myślami o sobie. Żeby poluzować w końcu to. To jak na, tak my myślimy o sobie. O zobaczeniu, że nie jesteś swoją porażką, nie jesteś swoim sukcesem, nie jesteś swoim lękiem, nie jesteś nawet swoim charakterem. Wszystko są to opisy w twoim umyśle, a nie ty. Jeśli podczas tej lekcji nic nie czujesz, to jest to w porządku. Jeśli pojawia się jakikolwiek opór, to jest to również w porządku. Jeśli brzmi to wszystko abstrakcyjnie dla ciebie, to też jest w porządku. Lekcja dzisiejsza, ona niczego nie wymusza, nie wymaga. Ona tylko zostawia przestrzeń, że być może jesteś czymś więcej niż to, co zwykle o sobie myślisz. Kochani, z całego serduszka dziękuję za to, że tutaj jesteście. Przytulam Was bardzo i zapraszam na kolejną, jutrzejszą lekcję. Magda.